Książka ta jest wynikiem naszego projektu, który pozyskaliśmy w zeszłym roku z Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej. Narodził się pomysł, aby przetłumaczyć historię powiatu wejherowskiego i puckiego z 1907 roku, wydaną przez Franza Schultza, żeby to przetłumaczyć na język polski. Dotąd to dzieło było tylko osiągalne, pisane gotykiem, a więc była trudność zarówno w czytaniu, czy w translacji. No i podjęliśmy się tego trudnego zadania, przetłumaczenia tego dzieła, tym bardziej, że jest ono objętościowo dosyć pokaźne, jest to 700 ponad stron. No i przez rok udało się dwóm tłumaczom sprostać trudnemu zadaniu tłumaczenia. W maju mieliśmy konferencję w Krakowie, na której promowaliśmy reprint, czyli wersję oryginalną. Natomiast dzisiaj przyszedł czas na promocję tego tłumaczenia. W nakładzie 600 egzemplarzy ukazało się to dzieło, można tak to powiedzieć, bo jednak jest to poważna skarbnica wiedzy na temat historii powiatu wejherowskiego i puckiego. Myślę, że każdy baczny czytelnik znajdzie tutaj wiele ciekawych szczegółów, chociaż oczywiście zalecam czujność przy czytaniu tej lektury, ponieważ jest ona pisana przez autora niemieckiego w 1907 roku, a więc jego stosunek do kaszubszczyzny, jakby do spraw kaszubskich jest tutaj zdecydowanie dla nas, może nie bolesny, ale kontrowersyjny. Dlatego, że we wstępie tłumaczymy, że jest to po prostu tłumaczenie dzieła, pod którym my jako wydawcy się nie podpisujemy. Natomiast przede wszystkim wartość tego jest taka, że autor tej publikacji korzystał ze źródeł, które dzisiaj już nie istnieją, a więc mamy tutaj do czynienia z dokumentami, tym bardziej, że Franz Schultz był historykiem, który korzystał ze źródeł i był, że tak powiem, bardzo skrupulatny w sprzedawaniu informacji historycznych. Natomiast jego należy oddzielić tą część jakby stosunku do spraw kaszubskich, do spraw polskich od faktów historycznych i wtedy to można traktować jako bogate źródło informacji. W cenie 60 zł jest do nabycia tylko u nas w pałacu. Nakład jest dosyć ograniczony, więc podejrzewamy, że to nam się dosyć szybko rozejdzie. Natomiast innych miejsc do sprzedaży nie przewidujemy. Liczymy, że wszystko sprzedamy na pniu tutaj u nas w pałacu.